Koleżanki, zaczynam się hulanki.
A, mam atak! Siemaneczko, ja jestem Jakub Litwin i witam was na moim kanale w dzisiejszym odcinku wraz z Olą, która znajduje się po mojej prawej, i Nikolą, która znajduje się jeszcze dalej, i Wiktorią, która jest za kamerą.
Chodź na chodnik.
Możesz się pokazać.
Hejka.
No, idziemy na ognisko, bo jest trzydzieści stopni. I zrozumcie to, że kurwa tak mnie stopy bolą, bo sześć kilometrów przeszedłem dzisiaj, bo paczkę musiałem wysłać, a nie miałem czym pojechać. Nawet autobusu tutaj nie było, kurwa, rozumiecie? No i idziemy na ognisko i tam się już zobaczymy, bo będziemy jeść kiełbaski. Siema kamerzysta.
Siema.
Siema Ola. Siema Nikola. Patrzcie, kto do nas dołączył. Jakub Litwin. Nie, nie żartuję, Julka. Patrzcie, znowu mam fajnego kapitana Jacka, ale nie piję alkoholu, to kupiłem zero zero. Bo dzisiaj jest odcinek na trzeźwo, tylko... Kurwa, Daisy, wystraszyłaś mnie.
Jeziu.
Podeszła i mnie zaczęła lizać po nodze. I zawału prawie dostałem. Myślałem, że to jakiś robak czy coś.
O.
No i jest jeszcze za gorąco, żebyśmy palili ognisko, bo tak nasz doradca nam powiedział.
A wolicie tu? Wolicie tu, czy tam?
Tu.
Tam.
A.
Ale co tu?
Ja bym tu wolała.
No tutaj można też zrobić ognisko. Tylko takie mniejsze.
Mm, tam. Tam jest klimat.
Ale to byśmy musieli tam przenosić te rzeczy.
Ja bym tu wolała, osobiście.
Mi to obojętne.
No tam zrobimy, tu się przeniesiemy zjeść.
Mhm.
A tutaj bez sensu.
Nie.
Przecież nie będziemy siedzieć przy ognisku. Jest będzie gorąco przy ognisku.
Ale, no ale ten, ale nie będziesz musiał tam stać i pi...
No to tutaj zróbmy.
No!
Ale czemu?
Nie będziesz musiał stać i pilnować.
Co to za różnica, jeżeli, jeżeli tak chcesz...
Będzie nam tu ciepło.
Ale to jest takie to.
Myślisz, tak?
Zobacz.
Jakie?
Tam jest.
Nie widzę.
Na ruszcie, tak? Się piecze.
No.
No i będziemy... I będziemy musiały trzymać patyku.
A czy można na tym, na tym, tym stojącym?
A gdzie ruszt?
Albo patyki można.
Gdzie ruszt?
Tam chyba, mówiła.
Dobra.
Mówił tata.
Piwo mi się skończyło już jedno.
Co?
Nie, pij więcej.
Co pij więcej?
Mhm.
No a wódkę to jakoś po zachodzie słońca zaczynamy. Co nie? No i patrz.
A ja sobie dopiero dzisiaj przypomniałam, że my mamy jutro lekcję.
Ola. Patrz.
Mhm. Aha.
No nie. Zbieram przyjaźni, ja zbieram hajs.
Dzisiaj prawie cały dzień bez lola będzie. Chyba tylko jedną dzisiaj zagramy.
Mhm.
A, bo to się dalej nagrywa. No, no to ogólnie teraz się nic nie dzieje. Jest tak gorąco, że nawet nie chce nam się oddychać. A nie, to normalnie tak jest, ale no, wiecie. Wiecie co, takie ognisko rozpaliłem. Znaczy już dawno temu, bo zapomnieliśmy kamerę wziąć właśnie stamtąd, skąd was brałem. Bo teraz tutaj siedzimy i o, widzicie, tam się pali. To znaczy już się kończy palić, ale zaraz dołożymy i się będzie palić znowu. O, zobaczcie. No, ja już wpierdoliłem dwie kiełbasy, Julka już cztery, Wiktoria trzy, a one po jednej.
Tak naprawdę to zero.
Właśnie zero. Nie no. Jedną, bo...
Jadłaś jaką?
A, no jedną też psy zjadły
Tak, jedną, bo pies mi zjadł.
A ja zero.
Wiktorii.
Ja zero, tak?
No i ogólnie jest chillera. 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 Gitara, gitara. Masz popiół we włosach. Ty też, Ola.
Ju... Nikolko, na grzywce.
Na, na górze.
Oj, spadło. A jak się zapali mój włosy, to będą jaja. No będą.
Tak, na górze, Ola. Ola, tak.
To jest taki wielki płatek. Taki wielki...
Nie.
O, tu, tu, o już.
O, już.
Nie!
Co nie? Czemu ty tak to gnębisz?
No bo nie mogłam szczekać cały czas.
Ale ona nie chciała czekać.
Chciała!
A jasne.
O, masz tutaj <laughs> ten popiół.
Dalej?
Ci.
Nie, już nie.
No, jest fajnie.
Mam ochotę bawić się i pić.
Zaraz sobie zjem trzecią kiełbaskę. No już nie wam mówiłem, ale dzisiaj przeszedłem sześć kilometrów. No kurwa, no tak mnie stopy bolą. O tak, te stopy.
Wyluzujmy się na parę chwil.
Ale byłem w wygodniejszych butach. Jeszcze wygodniejszych niż ten.
Otwórz wino, nie zapłonie grill, płonie grill.
Nie, nie, pewnie nie zdajecie sobie sprawy, że mogą być takie, ale są. Nie wiem, czy chce mi się pić wódkę, jak jest tak ciepło.
Niech coś zapali.
Zobaczcie. Tutaj keczuk, ale to się sam ubrudziłem. A tutaj wino, to mnie Julka ubrudziła.
Tutaj też.
Nie!
No jak nie? Tylko ty rozlałaś wino.
Albo jedno, albo druga.
To nie znaczy, że ja.
A kto?
Tutaj było wino, to się ubrudziłeś, no to nie można.
Jak? Stąd mi skapło tutaj?
To jeszcze napis ci wleciał.
Nie piłem wina.
Na zdrowie.
No jakby mi wyleciała z buzi, to bym miał tak.
No i patrzcie, co się dzieje.
A nie tutaj, po, po prawej parę kropel.
Jejku.
Nikola, myślimy.
No lubi się całować. <laughs>
No w ogóle Nikola się doliczyła, że Daisy ma siedem sutków.
Nie, on naprawdę ma siedem.
Tu jest Daisy.
On tu nie ma jednego, biedna.
No to naliczyłeś osiem, który... Gdzie jest siedem?
Ja nie liczyłem.
Wyluzujmy się na parę chwil.
No ale to powiedzieć, że jest osiem.
Otwórz wino i nie zapłonie grill.
No powinno być osiem. Za tubę.
Zobacz, ma siedem.
Co?
Ej, szybko.
Raz. No ma osiem! A nie, ma siedem, tutaj.
Ja tu nie ma jednego.
Siedem, siedem, nie ma jednego.
Nie, tutaj nie ma jednego.
I co, i co?
Na dole.
Hmm? Co tam?
No to kup jakieś tabletki na alergię, ale jak będą tanie, jak drogie, no to nie kupuj.
Dobrze. Najadłaś się? No, no żerman.
No pa.
Super. Tam zdrowie dopisuję.
Nie tak blisko.
Nie jest blisko.
Dopisuję, dopi- znaczy dzisiaj miałam, nie wiem, czy to była alergia, Ale ze zdrowiem dobrze ogólnie, no.
No, to fajnie, fajnie.
A twoje zdrowie jak? Git?
Rewelacyjnie, no.
Rewelacyjnie mówisz.
Tak.
Tutaj ja jestem w szoku, nie wiem jak wy, nie wiem jak wy widzowie.
No, ja też.
Co?
Naprawdę wszyscy jesteśmy w szoku tutaj.
Tak.
Czemu jesteście w szoku?
Rozpalę ognisko.
No.
No się rozpaliłem dwa razy dzisiaj.
I to z powodzeniem.
Naprawdę dajcie lajki, subskrypcje, wszystko za to.
No to już dawno mieli dać.
<laughs>
No. Julka rozla piwo! <laughs> Patrzcie tu.
Nie wiem, czy widać.
Nic nie widać?
Nie wiem, czy widać.
To zrób, żeby by, tak, żeby było widać, że co ja ci płacę.
Za nic.
Właśnie.
No właśnie, nie za nic, tylko za nagrywanie.
Możemy zrobić potem na Facebook.
Nie płacisz mi.
No.
Telefon się zalał.
Co?
Ola, podaj.
Nie płacisz mi.
No bo nie nagrywasz.
Nagrywam.
Telefon jest
Kiedy?
Co czas.
wodoodporny, Nikola. Sprawdzałam.
Nie?
Zdrówka? Przez przypadek, jak mi wpadł do wanny.
Ja nie mogę nagrywać, bo ja tym ruszam kamerą.
Tam? Mhm. Już bo mnie tak bolą plecy, że nie mogę.
Ale smaczna kiełbaska. No, ogólnie zamówiliśmy pizzę i będzie taki pyszny placuś i zamówi go mój współpra-, to znaczy dowiezie go mój współpracownik.
To będzie pyszne?
Co?
To będzie pyszne?
Placek.
Placek. <laughs>
A co ty chciałabyś jeść?
Nie, tylko nie, nie źle usłyszałam.
No. Dobra, a kto płaci?
It's Saturday, Sunday, what?
A ja nie mam karty, a te telefon mam rozładowany.
Ładuje się.
No ale nie dam rady go odłączyć. Się wyłącza od razu. Jak mam mniej niż sto procent.
Masz już dwanaście, mój drogi.
No ale mówię, że jak mam mniej niż sto procent, to się wyłączy. Jak go odłączę.
Czekam, aż znowu będziemy popijać Bacardi w klubie ze szklanki. Gdy na parkiecie nasze fanki, a na głośniku Niki i Cardi.